Wyobraź sobie świat, w którym każdy krok i każdy zakup jest rejestrowany. Gotówka znika i to nie przypadkiem, tylko w ramach globalnego eksperymentu. Karty, smartfony, biometryka. Wygodne, prawda? Ale za tą wygodą kryje się główne narzędzie kontroli. Bez gotówki nie odłożysz na czarną godzinę, nie kupisz nic anonimowo. Państwo i korporacje widzą wszystko. Ile razy wypiłeś kawę i jakie książki czytasz. A jak coś się nie spodoba, cyfrowy portfel można łatwo zablokować albo wprowadzić limit dla twojego dobra. Oczywiście wszystko pod hasłem walki z terroryzmem, korupcją i szarą strefą. A w praktyce pełna kontrola. Całkowite odejście od gotówki to tylko kwestia czasu. Europa już idzie w tę stronę, Chiny testują cyfrowego juana, a U S A rozważają swoje pomysły. Najpewniej w latach dwa tysiące czterdziestym do dwa tysiące pięćdziesiątego gotówka stanie się rzadkością, a potem zniknie całkiem. Pytanie tylko jedno. Zwykły człowiek będzie panem tego systemu, czy jego więźniem? A na razie ciesz się, że możesz jeszcze schować parę banknotów w skarpetę na czarną godzinę.